Siema, z tej strony Smoczy Wojownik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy na odwróconych kolorach. Jest ze mną Skywalker
Siema.
i PK Małpiak.
Cześć!
No i tak, dzisiaj gramy na odwróconych kolorkach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmików.
I możecie napisać w komentarzu, jaki może być główny smoczego wojownika?
Jak? No ja wam pokażę moje skiny. Jak teraz mi się nie uda, to po rundzie. Zobaczcie, ja mam takie skiny. Znaczy, po rundzie zrobię kolejny odcinek. Wrzucę go niedługo i pokażę wam moje skiny. I wy mi pomożecie wybrać skina z mojej szafki. Wybierzecie 10 skinów, które mogą być moim głównym skinem.
Albo ty je wybierzesz i oni wybiorą, który jest najlepszy.
Nie, jakby oni mi dadzą 10 skinów i ja powiem, który według mnie jest najlepszy i on będzie moim głównym skinem. Myślę, że tak by było ok. Wybiorę jakiś komentarz od jakiegoś widza i lecimy na paskudną, na wydmy wierzących.
Patrz, to można zniszczyć.
No wiem. I teraz już helikopter nie wyląduje!
Tego helikoptera. I... Dobra, gdzie lecimy?
Zaznaczyłam.
Gdzie jest znacznik?
No wiem, wiem.
Aha, na wydmie.
A wiecie, widzowie, zobaczcie. Skin jest jakby powinien być Yetim, a jest wielką stopą. Bo są zmienione kolory. I chodzi o to, że on był niebiesko-biały, a jest brązowo-kremowy. No czy to nie jest Kryspin wielka stopa? No popatrz się na niego.
Zaczekaj, bo aktualnie próbuję zająć swoje miejsce w wieżowcu.
Ja nigdy nie latam na wieżowiec, ja latam na te mniejsze domki. Ale dobra, polecę.
Ja sobie zawsze latam, bo mam... I to nie na samą górę, bo tam jest zawsze miliard typów, tylko ja zawsze wlatuję do okna.
No nie, jakiś chłop. Paweł, zabijamy go!
Ale to ja tu jestem chyba tylko.
A! A!
A, tu jest chłop! Ej, nie przeszukaj!
Nie, bo ja mam zadanie! A!
Dobra, no i teraz.
Ha! Porobiony.
Dobra, zaklepuję ta... Tu jest gdzieś skrzynka. Chyba tu.
Ej, jeszcze... A nie, dobra.
A!
Pompek ma.
Ale nejdy są... Ale nejdy fajnie wyglądają. No jeszcze mi zabrał nejdy, fajnie.
No bo ja mam tylko 6 nade'ów. Wszystko. O nie.
O tak.
Ja nie chcę. O, Rift to go, dawaj, Rift to go, Rift to go, użyj.
Dobra, chodźcie wszyscy! Wszyscy chodźcie tu!
Proszę, bo ja nie chcę. Dobra, szybko, no używaj. I lecimy jak najdalej od wydm.
Ale Paweł chce, żeby... Go... Paweł nie, bo tak to cię porwie!
Albo nawet...
Dobra, ja jednak też polecę, żeby mnie porwało.
Nie.
Wsysuje mnie! Kryspin! Ty też niech ciebie wsysa.
Dobra, mnie też. A mnie też porywa. Dobra, porwało.
Dobra. Porwało, okej. Jeszcze mamy gierkę w porywaczu mini, więc myślę, że ten odcinek może być nawet spoczko. Ej, ty Kryspin nie jesteś w porywaczu.
Nie, bo ja mam jeszcze ten ekran taki.
Aha. O, Paweł, jesteśmy razem.
Dobra. O, ale to tak zawsze jest akurat.
O, Kryspin, ty też. Dobra. Lecimy.
I już. Bo mi się tu skarżyło. Dobra, każdy zbiera inną kulkę.
No wiem.
Ja jestem chyba od czasu będę. Czy od czego?
Nie.
To jest od czasu. To jest od czasu.
Nie wiem.
Dobra, zlatuję pierwsze.
Spróbuję jej przypilnować. No nie!
Dobra, nie porwało. Ej, dobra, ale trzeba czas.
Ej, zebraliśmy...
Ja lecę po czas, ja lecę po czas.
A nie, Kryspin, ja będę chodził po czasie.
Dobra, to leć po jakiś czas.
No nie! Chciałam iść po czas, ale mnie ktoś odepchnął. Dobra, możecie spróbować zebrać czas.
Dobra, ja lecę, dobra, małpiak.
Dobra, spróbujcie.
Dobra, ej, jaki mamy? Ej, mamy dwie gwiazdki. O nie. Dobra, widzę jak jest.
No nie! Kurde, zbierajcie. Zero.
O nie! A ja zbierałem już kolejną. Dobra, my jesteśmy w to słabi.
No niezbyt dobrze jesteśmy, ale szybko otwierać wszystko!
Zbierać wszystko, co tylko się da. Ej, tu, no, o, na nity, dobra. Szybko! Bierz co wlezie.
Miałem 6 małych i wziąłem zamiast tego przypadkiem biga.
Serio?
No.
Dobrze, że ja mam trzy małe. Kurde, ale po tym oczy teraz bolą. Bo tak się mapa zmieniła przez chwilę. Dobrze, że mam zadanie.
Dobra, gdzie lecimy? Aha, tu jest karkołomna.
Dawajcie. No.
I patrzcie, ej, ekran jest czarny.
No jak nie je rzucisz, to masz ten. To masz taki jakby przestrzeń, jakby kreatyw, ale jak...
No bo możesz w niej latać.
Ej, bo małpiaka zabijają.
Nie zabijają, bo właśnie gościa powalił. O nie.
Aha! Ja mam miotacz chimery!
Ale masz fajnie. Zamienimy się zamiast ciężkiej emki.
Nie.
Proszę.
Nie.
Dobra, no to od kukurydzy sobie tam wezmę.
Co? No?
Ej, patrzcie, tu jest chyba rekwizytor. Nie, on to jest zepsuty. Dobra, biorę.
Chłop!
Aha, Rifta mi wzięło.
Dobra, leży.
Dobra, bo mi wzięło Rifta w tych losowych przedmiotach.
Aha.
I dostaję z... Czekaj, co to jest? Z kukurydzianego.
No nie, kolejny. Dobra, tego trzeba dobić. Nara? O, no, nie, no słaby lód. Kurde! Skąd? Aha, dobra, widzę. No nie, I'm... No bani. Ale... O, zobaczcie! Mam wszystko to, co najlepsze.
Czekaj, masz coś? Masz coś, co może nas kraftować przez nanity obcych?
Siema, jestem flamingiem. Weź sobie to. Znaczy to. Kryspin.
Czekaj, bo tu jest ten atmy.
Kryspin, bo Paweł ci zabierze!
Ale co?
No, chciałam ci dać miotacz chimery. Uważać, kolejny. Chyba.
Chyba na pewno. Dobra, macie coś, co można skraftować?
Dobra, masz. Kryspin, bierz! Bierz szybko! No ale... Kryspin mnie pierwszy poprosił. Ale czekajcie, bo mam kolejnego chłopa. Chyba.
No, to jest chyba kolejny chłop, nie, mi się wydawało.
A, strefa!
O, zapomniałem o tym! Ja w ogóle zapomniałem, że coś takiego istnieje.
No ja też, ja mówię, czemu to zmienia kolor?
Masz rifta? Ej, szybko, chodź do Pawła! On miał rifta!
Ale gdzie jest Paweł?
My już polecieliśmy riftem.
No to czemu na mnie nie zaczekaliście?
Bo ty byłeś do przodu.
Do tyłu właśnie.
Do przodu, byłeś przed nami. Dojdziesz?
Ta, ale mam w zasadzie już 45 HP.
Jakby...
Doszedłem. Ma gdzie apteka?
Nie, jak ktoś chce krowę, to tutaj jest.
Ja nie chcę. Ej, masz coś? O, jest ognisko. Ej, chodź, małpie. A nie, ty masz fula.
O nie, mam chłopa!
Dobra, ja się podleczę. Ja muszę się na szybko podleczyć jeszcze.
Mam chłopów! Pomocy! Albo jednak nie potrzebuję, bo to są boty, które... Nic nie... O, mam aptekę!
Dobra, ja już się podleczyłem ogniskiem. Ej, jest tu coś, co można skraftować poprzez te opy.
A to można? Albo to?
Zaczekaj, bo ja muszę zobaczyć. Ej, masz M-kę?
Mam.
To daj.
Ale tam leży.
A jaka to jest M-ka? To jest... Dobra, niebieska idealnie.
Złota. Złota MK.
W sensie to jest niebieska, nie?
Nieprawda!
Dobra, mogę to zrobić. Mam zadanie od Stone wykonane i następny level.
Mam złot... A nie, mam szarą wędkę. Jest! Ryba! Aha, nie działa. Dobra, jak ktoś chce, to niech sobie weźmie.
I tu jest fioletowa pompa, patrz!
No wiem. Ja mam złotą. O, jak ktoś chce puszkę. No i Paweł mi jeszcze zabrał aptekę. No Paweł!
O nie, rekin. Shark, shark, shark.
Dobra, nie, nie zabijać! Nie zabijać! Nie zabij...
Nie! Nie zabijaj!
Tak! Yeah!
Ej, strefa, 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 strefa!
Aha, dobra! Czekaj, tam jest. Gdzie jest strefa? No nie! On...
Nigdy ci nie mówiłem, że jak jest się... O, będę kibelkiem! Czarny kibelek.
Ej, ale chodźcie do strefy. Dobra, ja już w strefie ja na pewno będę. Bo patrzcie, mamy jeszcze minutę dopiero... Jeszcze... Spoko.
Tak, nie. Tak.
Co?
Siema. Nie, co ty robisz?
Dobra, rzuć, rzuć, rzuć!
Rzuć, rzuć, rzuć.
I zobacz, co, tu można latać.
Zobacz, rzuć.
Dobra, latanie!
Jej.
Latanie włączone.
Jej.
Ale tylko na tym obszarze, nie?
Tak, możemy iść.
Dobra, to ja go zniszczę, bo nie chce mi się na niego czekać. Dobra. Ej, bo mam dwa bigi.
No dobra, to bierz go. Bierz tego digielka.
Masz, małpiak, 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 masz.
Paweł, bierz tego digielka. To ty, Kryspin, go weź. O, mam na nidopcych.
Masz potę dla ciebie. O, Maja jest aktywna. Ej, nie można. Ej, nie da się go zabrać.
Ej, no. A ja nie cierpię.
Ej, czekajcie, przeciwnik, to może być dobra pułapka. Ej, kto tu rzucił na nity?
Ja. Wiesz co, Kryspin? A ty nawet wiesz, dlaczego ja nie lubię digielka.
Tak. Ciągle ci się trafia, aż w końcu się dowiedzieliśmy, że jest na to tydzień po prostu.
No, więc tak, widzowie, jakby coś, to kliknijcie subika, bo lecimy pod 1000 subików, bo chciałem robić...
I dawajcie do strefy, do strefy, do strefy! A może na początku jednak po 100?
No właśnie, teraz lecimy po 100, ale jak już będzie stóweczka, to chciałbym polecieć po 1000.
Ja bym leciał po kolei.
No tak, wiem, ale najbardziej dążę do 1000, o to mi chodzi.
100 tysięcy. Wiesz, najbardziej dążysz do miliona albo i więcej.
No tak, ale teraz najbardziej bym chciał mieć tysiaka, po prostu Teraz to jest moje marzenie, żeby mieć tego tysiaka, ale później to no... O, apteka. Sobie wezmę.
Pomyśleć sobie, że niektórym youtuberom przychodzą i taki tysiak to jest co, tak mało?
No wiem, wiem, a dla...
O, dawajcie, dawajcie, chłopy, chłopy.
Co? Ej, nie, nie, nie!
No chłopy.
To są proplayerzy. Uciekamy, uciekamy. Chodźcie za mną.
No w sumie ja nawet 90 nie potrafię, ale potrafię się szybko zbudować.
Ja gram... No, bo chłop... O, a nie, dobra, ja mówię, o kurde, chłop. A się okazuje, że to jest bestia. Nie mówcie, że was zauważyli. Aha, dobra.
No mnie nie.
No to dobrze, a Pawła?
Nie wiem.
O, chce ktoś chwytodron? Dobra, to...
Ej, dawajcie, bo on ma rifta ktoś, nie?
Ej, chłopy! Chłopy!
No, oho, prawie spadłem.
O nie! Dostaję! Pomóż, Paweł! O nie! A! A!
Woliłem jakąś stone. Kolejny!
O nie!
Dobra, dawaj, on ma mało, mało, mało.
O nie! A! Ej, najlepszy na świecie!
Dobra, dostał, zabity, zabity, zabity.
Podlecz, Kryspin, szybko, podlecz! Podlecz! Lecz! Szybko!
Ale na początku małpiaka, bo on ma mniej.
Czekaj, muszę coś zrobić.
Tam macie aptekę.
O! Dobra, szybko!
Ale patrz, ja zrobiłem już 2 kila. A wy macie po ile?
No ja 6.
Aha, a ty, Paweł, ile? Macie? Bo ja mam tak naprawdę prawie całego fulla. Pozostało mi tylko jedno.
Wiecie, że zostały 3 osoby?
Dobra, masz. A w ogóle wiecie, że to jest byk?
No ja...
O nie, tu jest wilk chyba. Nie, chłop, chłop, chłop! Igor, dawaj, chłop!
A!
Ravenka, dobra, zabita. Przeszukał.
Przeszukaj! A ile, Kryspin, masz kili?
Ja 3.
No.
Dobra, to chyba mnie nie dogoni.
I gdzie jest chłop? A! Dostałem! Z railguna.
Skąd? Ale...
Dostałem, prawie kolejny raz dostałem. Wiem, tu jest, tu jest, tu jest! Dawajcie, tu jest, tu jest! Zakrada się, zakrada! Od lewej, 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 lewa!
Aha! Leży jeden! A! A!
O!
Tak!
Win!
Winek na takich kolorkach.
Winek! Ej, XD! Byłem powalony i mnie powstałem.
Wiem, tak zawsze jest.
XD.
No dobra. To chyba w tym odcineczku wydaje mi się, że to by było na tyle, co nie?
No.
Raczej niedługo się wrzuci. No. Dobra.
A wiecie, czemu ja tak mało gadałam wtedy?
Czemu?
Bo jadłem pączka.
<laughs>
Teraz też jem.
No dobra. No to po tym odcinku, no myślę, że za chwilę, na przykład jutro, wleci kolejny odcinek taki z pokazania mojej szafki.
A Paweł, a ty chcesz z nami nagrywać odcinki?
No dobra. No to widzowie w tym odcineczku to by było na tyle. Jeszcze wam pokażę, jak ekrany głupio wygląda. Ten ekran jest czarny. Co jest? Dobra, włączę jakiś fajny ekran na zakończenie. Jaki mógłby być fajny? No dobra, niech będzie losowo taki. No to pa.